Żłobki, przychodnie, szpitale. Nie ma miejsca w Polsce, gdzie Unia Europejska nie położyłaby swojego euro na te inwestycje. To otwartość, to wielka rzecz dla Polski, że jesteśmy w tej wielkiej europejskiej rodzinie. I Lewica dzisiaj, pierwszego maja, mówi bardzo wyraźnie. Zrobimy absolutnie wszystko, aby w tej europejskiej rodzinie dalej być i zrobimy absolutnie wszystko, aby z Polską w tej europejskiej rodzinie liczono się jak najlepiej. Przed nami wielkie wyzwania. Przed nami siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych na najbliższe lata. To wyzwanie dla całego, e, dla całej klasy politycznej, aby te pieniądze umiejętnie, rozsądnie, transparentnie i przejrzyście wykorzystać. Lewica, tak jak w dwa tysiące czwartym roku, kierowała się obywatelami, kierowała się polską racją stanu, dzisiaj też polską racją stanu się kieruje. My nie wyobrażamy sobie, żeby te pieniądze przeszły nam obok nosa. My wyobrażamy sobie, że za dwa lata będziemy współdecydować, jak te pieniądze są wydawane w naszym kraju. Nie pozwolimy sobie narzucić narracji, że nie można sięgać o i po pieniądze unijne ze względu na to, że dzisiaj jest taki czy inny rząd. Ten rząd minie, a pieniądze i nasza przyszłość jest warta tego, aby o tą przyszłość i o te pieniądze zawalczyć. Niech się święci pierwszego maja, święto wszystkich ludzi pracy.
Święto Pracy to jest dobra okazja, aby przypomnieć, że Lewica od ponad stu lat walczy o prawa pracownicze. Prawa pracownicze nie wzięły się znikąd. Trzeba było je wywalczyć i Lewica robiła to wspólnie ze związkami zawodowymi. W tej chwili pewne postulaty wydają się nam oczywiste, jak ośmiogodzinny dzień pracy, dzień pracy, prawo do urlopu, prawo do weekendu, prawo do opieki nad dzieckiem, czy inne prawa. To wszystko musieliśmy sobie wywalczyć. Ale Lewica idzie dalej i myślimy o tym, jak powinna wyglądać praca dwudziestego pierwszego wieku. Praca, która zapewnia nie tylko stabilność finansową, ale również możliwość rozwoju, rozwoju zawodowego, ale również społecznego. To możliwość spełnienia naszych potrzeb, potrzeb kontaktu z ludźmi, ale także potrzeb zrobienia czegoś dobrego. To praca, która jest oparta na współpracy, współpracy pracodawcy z, z pracownikiem i z rządem, na, oparta na szacunku wzajemnym i słuchaniu się nawzajem.
To praca, która oparta jest na odpowiedzialności. Odpowiedzialność oznacza dla pracodawcy to, że bierze odpowiedzialność za swoich pracowników i ich rodziny, za, za ich życie, za ich zdrowie, za ich stabilność finansową. To jest również odpowiedzialność pracowników wobec pracodawców w tym, że wykonują dobrze swoją pracę.
Ponoć ma być wodoszczelna, ale nie jest.
Ale to jest również odpowiedzialność państwa za to, że dobrze przygotowuje cały system, system prawny po to, aby pracownicy mieli godne warunki pracy i płacy. O tych warunkach powie posłanka Paulina Matysiak.
Tak, posłanka Anita Sowińska opowiedziała o tym, jak wyglądała sytuacja praw pracowniczych od stu lat. Pamiętajmy o tym, że tych praw nikomu nikt pracownikom nie dał, trzeba było je wywalczyć. I wiemy, że wiele zmieniło się na dobre, ale ciągle wiele jeszcze spraw jest do załatwienia. O te sprawy, o pracowników walczy właśnie Lewica w polskim parlamencie. Walczyła, walczy i walczyć będzie. Tutaj na pewno nic się nie zmieni. I o kilku inicjatywach ustawodawczych chciałabym powiedzieć, bo tych problemów jest oczywiście dużo. Złożyliśmy ustawę o tym, by zwiększyć możliwości Państwowej Inspekcji Pracy, tak, by inspektorzy z Państwowej, inspektorzy P I P-u mogli, kiedy będą widzieć nadużycia na swoich kontrolach, mogli na przykład zmienić warunki umowy, umowy zlecenie, która jest niewłaściwie wykorzystywana na umowę o pracę.
Dobra, dzięki wielkie.
Teraz tego nie mogą zrobić, teraz umawiają się na kontrolę, wszystko jest, wszystko na papierze jest ok, wiemy, jak wygląda sytuacja. To są kwestie też dotyczące tych osób, które już są poza rynkiem pracy, które są na emeryturze, które ciągle dostają zbyt mało pieniędzy, by można było godnie na tej emeryturze żyć. Takie rozwiązania legislacyjne także proponowaliśmy, ale też interweniujemy w tych sprawach, do których zgłaszają się do nas mieszkańcy. Mieszkańcy nie tylko Łodzi, mieszkańcy całego województwa, mieszkańcy Piotrkowa, mieszkańcy Kutna, mieszkańcy Pabianic. W tych sprawach często też interweniujemy i podejmujemy interwencje, które dotyczą też warunków zatrudnienia. Przez ten rok pandemii takich interwencji było bardzo dużo, bardzo dużo głosów, bardzo dużo maili, zapytań w sprawie tych miejsc, które nie dostały żadnego wsparcia z rządowych tarcz, gdzie te tarcze okazywały się dziurawe, wsparcie nie trafiało, nie trafiało bezpośrednio często do pracowników, często to pracodawcy gdzieś zatrzymywali te pieniądze i mimo warunków, że nie będą nikogo zwalniać, i tak pracownicy często muszą żegnać się ze swoim miejscem pracy. I dziś, pierwszego maja, przypominamy o tych naszych inicjatywach ustawodawczych, o naszych działaniach, o naszych interwencjach. Tych działań na pewno będzie więcej, bo jeszcze dużo jest do zrobienia.
Niech się święci pierwszego maja, Dzień Ludzi Pracy.
Jeszcze przedstawiciel P P S u Piotr Bruchheiser, bardzo proszę.
Piotr Bruchheiser, P P S. Dzisiaj zapomnieliśmy wspomnieć o bardzo ważnej rzeczy. Ta ziemia, na której teraz stoimy, jest uświęcona krwią pracowników, którzy przed wiekami stawali do walki o rzeczy, które są dla nas dziś czymś normalnym. Stawali o walkę, stawali o walkę, o płatne urlopy, o prawo głosu, o możliwość szczęśliwego i spokojnego życia. Tylko dziś musimy pamiętać o nich w tym dniu, kiedy, kiedy jest odpoczynek, kiedy odpoczywamy od pracy, dlatego, że niedługo czeka nas kolejna walka o rzeczy, które, które teraz są zagrożone. Teraz władza i fundusz, kapitał stara się zawłaszczyć nasze prawa, stara się zepchnąć pracownika wyłącznie do, wyłącznie do zwykłego narzędzia, które jest na umowie. Dlatego dzisiaj pamiętajmy o tym, odpoczywając, korzystając z tego wolnego dnia, że niedługo przyjdzie kryzys, który powoduje ten rząd, który powoduje ten system. I my musimy wtedy zawalczyć o nasze prawa. Tak jak teraz nauczyciele, tak jak teraz operatorzy żurawi stają do walki o rzeczy, które są dla nich potrzebne do życia, żeby móc spokojnie żyć. Dlatego musimy pamiętać o nich i ich wspierać. Bo ten system, który, ten system, który teraz jest, niestety powoduje to, że my, ludzie młodzi, zastanawiamy się nad tym, czy my czasem będziemy pracować do końca życia. Dlatego ten dzień, święto pracy, niech stanie się dniem przygotowań do walki o coś, co jest nam niezbędne do, do życia. O nasze prawo głosu, wolność, równość i, wolność, równość i niepodległość wszystkich pracowników. Dlatego wspominajmy dzisiaj, odpoczywajmy i szykujmy się, bo walka z tym systemem, walka z tym rządem nadchodzi. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo. Szanowni Państwo, dziękujemy za to, że znaleźliście czas, że przyszliście. Dzisiaj nie ma manifestacji, bo jej nie może być, ale ta konferencja prasowa ma o wiele większe znaczenie, bo jest nas naprawdę bardzo dużo jak na te warunki i na ten czas, więc teraz zapraszamy do złożenia kwiatów, a my dzisiaj chcemy Was zaprosić już na przyszły rok, mając nadzieję, że pierwszego maja będziemy mogli maszerować na duży pochód pierwszomajowy, który przejdzie ulicami naszego miasta. Wszystkiego dobrego i niech się święci pierwszego maja, święto ludzi pracy. Stanę, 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 zaraz tam pójdę, zaraz tam pójdę. Tak? Dobrze. Możemy. Słucham?
Możemy składać kwiaty. Składać Zapraszamy do składania kwiatów delegacji.
Dobra. Towarzysze.
Mogą się formować i składamy kwiaty.
Dobra.
Zapraszam.
Idziemy?
No nie możemy do
Lewo.
To młodzież może się zaskoczyła. No a ja, no, no, zobaczcie ile ich jest, tak? I oni nie patrzą na to, czy im pada deszcz, czy im nie pada deszcz, trzeba przyjść, no i trzeba to robić. Ta grupa P P S O, która to jest najstarsza partia w Polsce, to i w Łodzi jest około sześćdziesiąt osób takich młodych. To naprawdę bardzo duża organizacja.
Może przejdziemy tam dalej, co?
Nie, już. Dobra.
Ziobro mówi o tym, że to prześladowania, czy w ten sposób, czy w ogóle powinniśmy w ogóle w ten sposób.
Panie Sylwestrze, zrobię panu zdjęcie. Dzięki.
No jak zdjęcie to trzeba tak zrobić i to selfie robimy.
No, no jeszcze to, to mandat może być za to.
W drugą stronę razem.
<laughs>
O. I to jest zdjęcie.
Kamerę wezmę jeszcze.
I to jest zdjęcia. Tamto to był jakiś ten, jak to się nazywa? E, e, zaraz, zaraz. Pojedyncze portret, portret.
Zdrówka przede wszystkim.
Ja to wiesz, do botanika jak się jedzie, to się przyjeżdża.
Do widzenia.
Trzeba wyrzucić, prokuraturę trzeba odpolitycznić, żeby miała swoją rangę i swoje miejsce w życiu publicznym, bo wszystkich złodziei, bez względu na to, czy oni mają znak PiSu, czy znak Kościoła, trzeba rozliczyć.
Także moi drodzy, będę się już kończył. Nagrałem w strugach deszczu obchody pierwszego maja. Różnie, no około sześćdziesięcioosobowa grupa, siedemdziesięciu. Oficjele byli posłowie, obecni posłowie. Tu zrobiłem sobie z panem Pawłowskim też zdjęcie, znam z dawnych lat. No w sumie fajny gościu. Tutaj na Widzewie zawsze prężnie działa. No co, no teraz już będziemy się żegnać. Wszyscy już powoli się rozchodzą. No dobra, ja się żegnam, do widzenia. Puść lajka, kliknij suba, czy jak to było tam, już nie wiem. Pozdrawiam was wszystkich, do zobaczenia. Miłej majówki.